Twój lęk jest nagrodą za grzeczność. Wiesz, grzeczni ludzie się nie złością. Nie mówią, co myślą, nie mówią, że się nie zgadzają. Po prostu robią to, co chcą od nich inni. I grzeczni ludzie, przez to, że tłumią swoją złość, przychodzi lęk, żeby powstrzymać ich przed byciem zezłoszczonym, posiadających swoje zdanie. Twój lęk powstrzymuje cię. Kiedy ktoś depcze ci tak zwane marchewki, to twój lęk ogarnia cię, abyś zajął się lękiem, ale na pewno się nie złościł. Wiedziałaś? Wiedziałeś o tym? Zostaw komentarz, co o tym sądzisz. Być może ta treść otwiera ci oczy. Proszę, pamiętaj zaobserwować po więcej. Do zobaczenia. Monika Świtoń.